A, nie wiedziałem, czy to w ogóle zacznę nagrywać, ale... Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja, tytmati, ostatni Saiyan w Minecrafcie. A oto, hmm, jakby to powiedzieć, pierwszy, no można tak powiedzieć, pierwszy odcinek, moi drodzy, z serii survivalowej, ale nie takiej zwykłej. Będziemy, moi drodzy, grać na e, Pixelmon Generations. Jest to paczka modów na Technic Launcherze. Tutaj, jak widzicie, mamy serwery multiplayer, które są dostępne. Ja pogrywam sobie na Harmonii, czasami, ale to czasami. I mówię, tutaj mam nieudany save, który muszę sobie usunąć, bo niestety czegoś nie zrobiłem. A mianowicie nie zaznaczyłem sobie Biome of Plenty. Tutaj sobie bonusowego chesta i sobie wpiszemy ten seed, który miałem wcześniej, czyli Glaceon, Trecko, Pikachu. I moi drodzy, zostawcie tysiąc łapek w górę, żeby się pojawiało więcej takich odcinków z Pixelmonów. No i co? Generujemy nowy świat, moi drodzy. I zaczynamy tak swoją survivalową przygodę w e, świecie Pokémon, moi drodzy. No i, i zobaczymy, jakie Pokémon będziemy mieli do wyboru. Jak widzicie, jest to praktycznie najnowsza wersja modu. Mamy tutaj ósmą generację, czyli też mamy Pokémony z ósmej generacji jako startery. Zawsze w grach Pokémon e, starterami były trzy Pokémony. Zawsze to był jeden trawiasty, wodny oraz ognisty. E, tutaj mamy pierwszy, pierwszą generację, drugą generację, trzecią generację, czwartą generację, piątą generację, szóstą, siódmą oraz ósmą generację, czyli najnowszą, która wyszła no, jakoś dwa lata temu albo rok. Już nie pamiętam, kiedy wyszły Pokémon Sword and Shield. Ja bardzo lubię Pokémony typu trawiastego, więc moim wyborem będzie Treecko. A czemu się zapytacie, czemu Treecko? Ponieważ po pierwsze ma mega ewolucję, co jest bardzo... Mm,
Tytmati! Tytmati!
Lufer, nagrywam!
Cześć. Nagrywasz?
No mam rangę na...
Masz nagrywanie, bez kitu. Zapo- Elo, pozdrawiam odcinek!
Jezu!
<laughs>
Aha. Moi drodzy, e, wybieram Treecko, weź jeszcze Lufer tutaj wbił, mnie przestraszył. Ech. Wybieram Treecko ze względu na to, że ma mega ewolucję, to po pierwsze. Jego mega ewolucja ma też podtyp smoczy, także bardzo się przyda na przykład w walkami z innymi smoczymi Pokemonami. Także wybieramy Treecko i jesteśmy... Wow, ale tu ładnie się generowało. <gasps> Bayleaf! Co my tu mamy? Dobra, dostaliśmy trochę pokeboli, patyczki, rower. <gasps> Lucky Egg! O Boże, Lucky Egg. Lucky Egg jest to przedmiot, który można dać Pokemonowi, który zwiększa expa podczas levelowania go. Ale tam jest Bayleaf. Czy, czy uda mi się złapać pierwszego Pokemona teraz?
O Jezu, mamy centrum Pokemon. Tam jest miasto. Ty, dobra, fajny początek. Możecie napisać bardzo dobry początek, a wam przypnę serduszko. Chodź tu, Bayleef. trzydziesty pierwszy level. Bardzo mało jej brakuje do ewolucji w Meganium. Zobaczymy, czy uda mi się w ogóle ją złapać. Raz. Chyba nie, nie, jednak ma za duży poziom, a pokebolami to tak... Dobra, ostatni pokeball. Dobra, nic. Dobra, moi drodzy, pójdziemy sobie do tego miasteczka tam, które tam jest. I jest centrum Pokemon. Zarąbiście, moi drodzy. Właśnie, moi drodzy, możecie też pisać jakieś pomysły, co mam robić w tej serii survivalowej. Okej, mamy centrum Pokemon, super. Mm, dobra, czemu to miasto jest na wodzie? Boże, przypominam się jedno miasto w regionie Hoenn. Tam też było takie miasto na palach. Okej, dobra, tu mamy wejście do Pokemartu. Pokemart to jest zawsze miejsce, gdzie można kupować Pokebole oraz różne inne rzeczy. Tu mamy Repeat Bole, Heavy Bole, dobra. A tu co będziemy mieli? Dobra, liściki jakieś. Okej, dobra, co będziemy mieli tutaj w skrzynkach? Dobra, jakieś berry, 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 Tiny Mushroom, Pride, to jest jakaś muzyka? Acrobatic, dobra. <gasps> O Jezu, ile healboli. O, fosilka, okej. Brine, Charm, Aguv Berry, Preta Berry, okej. Okay. E, fosilki, moi drodzy, bo też są w Pokemonach Pokemony, ty, które są z kamielinami. Można je y, zrobić jako Pokemony, gdy tylko będziemy mieli taką oczyszczarkę do y, skamielin oraz y, do ożywiania ich. Dobra, tu są następne jakieś skrzynki. Wonder Room, okej. Tu mamy, to jest jakiś y, item, Stafford Berry, trochę Soda Popów, Awakening oraz Rock Slide, okej. Dobry cios typu y, kamiennego. Tu następne to. Trochę potionów, Pacho Berry, Oka Berry, sporo berry, Salac Berry. Większość, większość nawet tych berry nie kojarzy, szczerze mówiąc. Dobra, co my tu będziemy mieli tu za miasto? Czy w tym mieście jest y, gym? Chyba nie ma, ale okej. Ale fajne miejsce na takie, na takie wyekspienie. Co tam są za Pokemony? Tam jest Bronzor, Hitmonchan Lombre. Mm. No właśnie, czy ta Bayleef się zdespawnowała? Zobaczmy.
Czy dziś jest Surskit, ale tu jest Zangoose. Eee. Będę chciał dzisiaj jakiegoś pierwszego Pokemona z... Yy, Pokemona zdobyć i zrobić jakąś farmę, bo jedzenia mi brakuje. A jedzenia... Nie, dostałem jakiś... To. Coś. O, Krokonał. Dobra, ale chyba ta Belip się zdespawnowała, ale jest Krokonał. Pokemon z drugiej generacji. Ewolucja Totodila. Gdzie? Sio? Czy mamy jakieś lepsze bole? Mamy Fastballa, dobra. Tylko że to chyba z... To są dwa Krokonały! O, uciekł. E, Healball. Nie, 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 nie. Nie. To jest Bulbazaur. Bulbazaur, lol. Chodź tu. No Boże. Oha, dobra, Pokeball mi się rozwalił. Tutaj widzicie, Pokebole się składa właśnie z takich części. Będziemy na pewno robić na odcinku yy, ten farmę aprikornów. Yy, możecie zostawić, no po komentarz, Pokebole mi się rozwalają, a wam przypnę serduszko. Boże, Bulbazaur, złap się. Ja wiem, że ty różowego koloru nie lubisz, ale złap się. No Boże święty. Tam jest... Dobra, dwa bole mi zostały. Może mi się złapie na te dwa bole. Bo można tak łapać Pokemony oraz walczyć z nimi. Dobra, ostatni bol. Więcej boli chyba już nie mam. Ech. Dobra, czyli chyba musimy sobie... A nie, czekajcie, jeszcze może sobie tu naprawię. Dobra. To mamy ostatniego Pokebola. Siema, Bulbazaur. Złap się. Boże, jak ja nie lubię, jak Pokemony są w wodzie. Mm. Bulbazaur. Dobra, ostatni Pokeball. A, dobra. Nie złapię się. No widzicie, tutaj mamy taki ładny teren. O, jest Poliwag. Który ty masz Poliwag? O Jezu. Dobra, muszę znaleźć jakieś miejsce, gdzie będę mógł podekspić sobie te Pokemony. O, Zigzagoon. Masz szósty poziom. I tak wygląda w ogóle walka. Trochę nie widzicie za bardzo, ale o, o tutaj to teraz będziecie widzieć. Dobra.
Zigzagoon używa Sand Attacku, więc nie mów tak, że ja przegram. O, już myślałem. Dobra, trochę kości. To sobie dropnę. Tu jest Ratata. Tu jest dużo Pokemonów. Ciekawe respy się tu robią. Ogółem jak zostawicie te tysiąc łapek w górę, czy to jest Slowpoke? Slowpoke na dwudziestym siódmym. To to Dial. Na szesnastym. Okej, Furet. Dobra, muszę podlecieć Pokemony, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli zostawicie te tysiąc łapek w górę lub nawet więcej, to na następnym odcinku powiem wam, co ja szykuję pomału, bo szykuję pewną serię. Tak, szykuję pewną serię fabularną, nową serię fabularną, nie, nie chodzi o Dragon Block Z. Eee, będzie nowa seria fabularna. Dobra, dzięki za podleczenie. Eee, wiecie co, może ja na, na czas, dopóki nie zrobię sobie farmy, mam nadzieję, że się nie obrazicie, włączę sobie Peaceful. Bo no, nie, no powiem tyle, po, tutaj potwory się nie spawnią na Pixelmonach, więc wszystkie dropy, jakie muszę robić, to muszę robić na Pokemonach. Hmm. Czy ja mogę coś sprzedać z tego, co ja tutaj zdobyłem? Bo to będę miał jakieś pieniążki na początek. Eee, sell. Co my tu mamy? Hmm. Charma mogę sprzedać, bo nie będzie mi potrzebny. Hmm. Wonder Room też. I kupię sobie troszkę Ultra Balli. A i dwa Pokebole. O, to teraz będziemy mogli coś złapać sobie. Może nam się coś uda fajnego złapać. Ultra Balle są, to są jedne z takich lepszych Pokeboli. Też są różne Pokebole odnośnie mm, jak, jak zdobędę Apricorny, to też będę mógł wtedy zrobić sobie farmę. Będę musiał y, się wybrać po Apricorny, bo tu nic nie widzę w okolicy. Pójdźmy sobie tutaj dalej, tam gdzie się zespawnowałem. Ha, mówię, odcinki będą takie piętnastominutowe, takie pogadankowe, luźne. Będziecie mogli mi jakieś propozycje tego, co mogę sobie mówić na tych y, odcinkach, dawać w komentarzach. E, też będę chciał was poduczyć. O, Starly tutaj jest. Mm, chciałem was też poduczyć e, większe, większe grono. O nie, Mine Junior. Run. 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 Nie będę walczył z Pokemonem, który ma tak wysoki level. Choć Mark Junior... Nie, Mark Junior mógłby mnie pokonać. Psychiczny Pokemon z Psychika jakby miał, albo z jakiegoś psychicznego ciosu, to by zabolało. Okej. Dobra, czy coś tu ciekawego znajdziemy?
Oczywiście tutaj ta działa też, po, też yy, respienie Pokemonów działa tak jak yy, mm, w Pokemonach, yy, które mają zmianę czasu. Czyli, on tu jest hipopotas, czyli w nocy się respią inne Pokemony, a w dzień inne. O, tam jest Chikorita. Dobra, mamy tutaj Apricorna. Który ty masz Chikorita level? piętnasty. Dobra, może, może mi się cię uda złapać na Ultra Ballu. Raz, dwa. No niezbyt. Dobra, jeszcze dwa Ultra Balle zużyjemy. Okej. Okej, już zużyjemy ostatniego Ultra Balla. No złap się, Chikorita. Chikorita. No, raz, dwa, trzy. Nie, dobra, ostatni jeszcze. A coś ta Chikorita taka wkurzona jest. Okej. Ja tu łapię Pokemona, a mnie tu Zigzagoon atakuje. Dobra, ostatni już, bo mi zostały pięć... Yy, Dobra. Jeszcze jeden. Bardzo lubię trawiaste Pokemony, dlatego tak rzucam te Pokebole w, w Chikorita, ale dobra, nie, bo nie mam Pokemonów, żeby ją... Te... O, Kaskun, Kaskun, Kaskun. Właśnie Pokemony dobre na sam początek, żeby expić, to są Pokemony typu Kaskun, Magikarpie, yy, Metapody. Dobra, Quick Attack. Bo niestety jedyny cios, jaki znają, yy, właśnie te, te Pokemony, które wymieniłem, yy, czyli Kaskun, yy, Silcoon, Metapod, yy, Kakuna, jest to Harden zazwyczaj. Boże, Chikorita, Bayleef, tam widzę Beautifly. Jezu. Same, ku-, same startery zaraz będą się pojawiać. O, o, tam widzicie jest galariański Zigzagoon, jak widzicie. Wiem, że nic z walki nie widzicie, niestety. Niestety w Pixelmonach często kamera się buguje. Ale dzięki tego, że mamy Lucky, Lucky Egga, to więcej expa będzie, będzie przychodziło Trikowi za... To jest Bayleef. Tu mamy Bonsly'ego. Bonsly, y, Pokémon typu kamiennego. Trochę sobie Trico po expi na nim. Dobra, Mega Drain, okej. Choć, o nie, dobra, mamy ten. Bayleef, hmm, znów się z tobą widzę, tylko że ty masz mniejszy poziom. Dobra, Bayleefa to nie złapię. Dobra, przydałoby się jakiegoś Pokemona złapać, to po pierwsze. Nincada. Tam jest Drowzee. Fletchinder. Wurmp.
Czy coś tu mamy? Jakieś wodne Pokemony? Hmm. O! Totem Pokemon. Zazwyczaj totem Pokemony są na levelu setnym, moi drodzy. Są na levelu setnym i są mocno, mocno silne. Slowpoke, level dwudziesty siódmy. Nie będę go bił. No, czy tu ma, są jakieś jagódki? To są jakieś jagódki, dobra. Tam jest Apricorn, dobra. Skitty. No mówię, pierwsze parę odcinków to będzie takie chodzenie po tym świecie, szukanie fajnego miejsca. Hmm. O, Croagunk. Hmm, bo i przydałoby się złapać pierwszego Pokemona, nie powiem. Hmm. Tylko co by tutaj złapać? Tu są same... No żeż... No nie, dobra. Nie mamy żadnego Pokemona. I pies właśnie bawi się u mnie zabawką. Venonat. Dobra, trochę apricornów z mamy. Mamy dwa białe apricorny. Nie, dwa niebieskie, biały i różowy apricorn. Hmm. To będzie trudne zebrać wszystkie apricorny. Tutaj mamy co czarny apricorn. Dobra, co ja mogę stąd wyrzucić? No mogę sobie... O! O! Tu jakieś fajne tereny są. Pies, możesz nie, możesz nie na odcinku, dziękuję. Tu mamy Trabisza, tam mamy Fungusa. No, takie bagienne tereny. Więc... Także takie Pokemony będą się tu spawnić, typu Croagunk, Trubbish oraz yy, Pokemon typu trującego. Tu mamy Gulpina, widzę. Nie, to jest Ferroseed, dobra. To jest jakiś inny biom. Zobaczmy, co tu będzie. Snover. Okej, no mówię, przydałby mi się Pokemon na wysokim poziomie. Tam jest biom zimowy jakiś. Okej. Dobra, tu mamy jakieś grzybki. Tu mamy biom, dobra. Tam jest biom zimowy. Bardzo też lubię lodowe Pokemony, nie wiem czemu. Może tutaj sobie ustaniemy na chwilę. Wiem, że będę musiał sobie... O Jezu, explode. Będę musiał sobie dograć minimapkę. Co tu mamy? Snow... Snowera minęliśmy. Okej. Coś tu się ciekawego zrespi. Bo nie powiem, chciałbym złapać jakiegoś Pokemona.
Chyba jakieś drugie miasto znaleźć. No, Świnub gdzieś jest. Hmm. Bonsly. Biały Wilion. Ciekawe, czy by mi się udało. E, nie. Co tu mamy? Bron... Bronzora. Tam mamy Baniri. Tam jest jakaś lawapulka. Siema. Tu mamy Baniri. Hmm. Piloswine. Wow. A, ale ten biom zimowy jest duży. Wow. Modlinga. A, dobra, chyba tutaj gdzieś sobie staniemy. Mamy już prawie dwadzieścia minut odcinka. O, Forretress. Forretress. To nie. Snorunt. No w sumie kolego spróbuję cię złapać. O, jest pierwszy Pokemon, mamy Snorunta. Mamy achievement. Jest Snorunt. Pokemon lodowy. Jest to żeński Snorunt. Czyli mógłby ewoluować Froslass. Tylko za Chin ludowe nie pamiętam, jak się ewoluuje Froslass. Tu mamy Bunnelby. Tam mamy Snowera, Dugonga. Nie, przepraszam, to jest Seal, Jezu. Dugong, Boże. Mati nie umie nas Pokemonów, a wam przypnę serduszko. Okej, moi drodzy, ja sobie chyba tutaj stanę. Eee, dogram sobie jeszcze minimapkę jakąś. Tu widzę jakieś pomieszane biomy znów. Tu jakaś taka... Taka oaska. Może tutaj zostanę na tej oasce. No mówię, najlepiej to będzie, jak znajdę jakieś sobie drugie miasto. I na pewno będzie, na pewno jakiś następny odcinek będzie po tym, jak znajdę jakieś miasto. Także co, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i pa pa.